Ale Ryjek nic z tego nie dostrzegał. Na szczycie góry leżał bowiem kapelusz. Wysoki, czarny kapelusz. Ktoś tu już był przed nami, zawołał. Muminek podniósł kapelusz i przyjrzał mu się. Jest bardzo wytworny, może będzie pasował na ciebie, Włóczykiju. Nie, odparł Włóczykij, który kochał swój stary zielony kapelusz. Jest o wiele za nowy. Może tatuś go zechce, zastanawiał się Muminek. Weźmiemy go w każdym razie ze sobą, zadecydował Ryjek. Ale teraz chcę już wracać do domu. Marzę o śniadaniu, aż mnie brzuch boli z głodu. A was? Jeszcze jak, powiedzieli Włóczykij i Muminek jednocześnie. W taki oto sposób znaleźli czarodziejski kapelusz i wzięli go ze sobą do domu, nie mając pojęcia o tym, że rzuci on czar na Dolinę Muminków, w której odtąd dziać się będzie wiele przedziwnych rzeczy. Gdy Muminek, Włóczykij i Ryjek weszli na werandę, wszyscy byli już po śniadaniu i rozeszli się w różne strony. Siedział tam tylko tatuś Muminka, czytając gazetę. No, jak widzę, to i wy obudziliście się, powiedział. Wyjątkowo dziś nic ciekawego w gazecie. Jeden ze strumieni zerwał tamę i zniszczył całkowicie osiedle mrówek. Wszystkie się uratowały. Poza tym pierwsza wiosenna kukułka przeleciała nad doliną o 4:00, udając się dalej na wschód. Kukułka z zachodu to dobra wróżba oczywiście, ale ze wschodu byłaby jeszcze lepsza. Popatrz, co znaleźliśmy, zawołał Muminek z dumą. Piękny nowy cylinder dla ciebie. Tatuś Muminka odłożył gazetę, przyjrzał się bardzo dokładnie kapeluszowi, po czym włożył go na głowę przed lustrem w salonie.
Był na niego za duży. Właściwie zakrywał mu oczy. Całość robiła jednak niezwykłe wrażenie. Mamusiu, zawołał Muminek, chodź popatrz na tatusia. Mama Muminka otworzyła drzwi od kuchni i stanęła zdumiona w progu. Czy dobrze mi w nim? Zapytał tatuś Muminka. Owszem, odpowiedziała mama Muminka, wyglądasz w nim naprawdę po męsku. Jest tylko jakby trochę za duży. A czy może lepiej tak? Zapytał tatuś Muminka, zsuwając kapelusz na tył głowy. Odparła mama, nie jest źle, ale wydaje mi się, że lepiej wyglądasz bez kapelusza. Tatuś Muminka przeglądał się w lustrze z przodu, z tyłu i z boku, po czym z westchnieniem położył kapelusz na komodzie. Masz rację, powiedział, nie wszystko potrzebuje ozdoby. Szlachetność sama w sobie jest ozdobą, powiedziała uprzejmie mama Muminka. Po czym zwróciła się do dzieci. Zjedzcie jajka, dzieciaki, musicie się teraz dobrze odżywiać. Mieliście w żołądkach tylko igliwie przez całą długą zimę. Po tych słowach wyszła do kuchni. Co my z nim zrobimy? Zapytał Ryjek. Taki piękny kapelusz. Możecie go używać jako kosza do papierów, doradził tatuś Muminka, po czym poszedł na górne piętro, żeby pisać pamiętnik, wielką księgę, w której opisywał swą burzliwą młodość.